No dobrze, już się nagrywamy, jesteśmy.
Już jesteśmy?
Tak. Dobrze, zaczniemy od, cześć Marcinku, zaczniemy od Ewangelii.
No to cześć, Maćku.
Dzisiaj piąta niedziela Wielkiego Postu, 21 marca.
Mhm.
Z Ewangelii według świętego Jana. Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź. Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie samo jedno. Ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je. A kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje. Wtem rozległ się głos z nieba. Już wsławiłem i jeszcze wsławię. Stojący tłum to usłyszał i mówił, zagrzmiało. Inni mówili, anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus. Głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To mówił, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie.
Chwała Tobie, Chryste. No.
No wiesz co, ja cały czas myślę sobie o tej naszej drodze wielkopostnej. Znaczy najpierw na pustynię, potem z pustyni na górę. Tam piękno góry, piękno doświadczenia. Chrystus z tym pięknem prowadzi nas z powrotem na pustynię. Na tę samą pustynię, bo ona się nie zmieniła. Ale jest to piękno, piękno doświadczenia Jego bóstwa, Jego cudowności. I na tej pustyni, czyli w tym moim życiu, On mnie oczyszcza. Ja się z tym godzę. I to oczyszczenie Prowadzi mnie do zapatrzenia się w krzyż, w to piękno, w tę cudowność. No i dzisiaj kolejne słowo, które no jest niesamowitą bombą.
Niesamowicie naładowane. Ja dokładnie miałem to samo skojarzenie.
Naprawdę, no ma w sobie...
Tam jest tyle tej treści.
No w ogóle to słowo wielkopostne, masz takie wrażenie, że zaczyna się niby tak spokojnie. Te nasze rozmowy też, na początku one były takie trochę, no takie spokojne, no bo tak, no bo ta pustynia, dobrze, potem ta góra, potem, ale no ono się staje takie intensywne, takie nabrzmiałe, rzeczywiście, no mną targa.
No, z całą pewnością, nie? Taka droga, no, jest drogą niesamowitą. I pewno trzeba być Panu Bogu wdzięczny, nie? I fajnie jest, że co roku możemy tą drogę jakoś tak i przeżywać, i odkrywać, i mierzyć się z tym słowem, i chyba być wdzięczny przede wszystkim za jakieś takie prowadzenie Pana Boga. No ono jest ważne, nie? Ono jest ważne, chociaż, no mówię, ta dzisiejsza Ewangelia to ona jest tak, no wyjąłeś mi to z ust, taka totalnie naładowana.
No dobrze, to mówmy o Ewangelii.
To mówmy o Ewangelii. No tak, to co, mamy tych apostołów, mamy ten moment takiego, że przychodzą ludzie, niby Grecy, chociaż czy to byli Grecy, tego ja nie wiem, chociaż tak jest napisane, ale z całą pewnością ludzie, którzy mają w sercu pragnienie, nie?
Mhm.
I oni wyrażają, chcemy zobaczyć Jezusa. Chcemy zobaczyć Jezusa. Dla mnie to jest takie troszeczkę kluczowe w całej tej dzisiejszej Ewangelii, nie? W całym tym dzisiejszym słowie. To pragnienie swojego serca, nie? Czy we mnie jest też pragnienie zobaczenia Jezusa, ale to nie chodzi o to, żeby patrzeć sobie na Niego.
No dokładnie, dokładnie, dokładnie to też chciałem powiedzieć.
Nie? Bo ja myślę, że odpowiedź, jaką dostają apostołowie wtedy, kiedy mówią, że jest grupa ludzi, którzy przyszli Ciebie zobaczyć. Bach, to ta bomba, nie? Janowa taka i tu jest cały ten ładunek, nie? Który faktycznie eksploduje, nie? Ważnymi sprawami.
Tak, bo to są Grecy, nie? A Grecy to jest określenie człowieka, który bardzo mocno teoretyzuje, chce zamknąć w pojęciach, w definicjach, bo no to jest myślenie greckie. My jesteśmy bardzo w myśleniu greckim. Nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak bardzo. I oni chcą zobaczyć, chcą zobaczyć. To jest takie bardzo na dystans, takie przyjrzenie się, takie wyjaśnijmy sobie, kim on jest, na czym polega jego jego fenomen. Zobaczmy, chcemy go ujrzeć. Natomiast Pan Jezus zaraz mówi, on ich zaczyna prowadzić w doświadczenie, w bliskość, bo mówi zaraz o tym, że Syn Człowieczy będzie otoczony chwałą. No, to jest bardzo ważne słowo w Piśmie Świętym, gdzie nie chodzi tutaj o chóry anielskie, tylko chodzi o to, że oni zobaczą prawdę. Chrystus za chwilę pokaże prawdę o sobie. Mówi oczywiście o ukrzyżowaniu, o śmierci z miłości do człowieka, do każdego z nich. To jest Jego chwała, to jest Jego otoczenie chwałą przez Ojca. Także no, dzieje się. To jest też piękne, że Pan Bóg no, wykorzystuje każdą szansę, jaką my Mu dajemy, żeby nas jakoś pociągnąć. No, zresztą Chrystus też tutaj mówi, że kiedy zostanę wywyższony nad ziemię, przyciągnę wszystkich do siebie. Ja to kiedyś <laughs> myślałem, miałem taką wizję, że Pan Bóg to mnie będzie wiązał trochę jak baleron, nie? I ciągnął, i ja będzie mnie ciągnął, będzie mnie ciągnął, ja będę krzyczał, nie, nie, On będzie mnie ciągnął. Ale nie, to oczywiście chodzi o to uwiedzenie pięknem. To jest taki zryw serca, kiedy odkrywasz, jak cudowny jest Bóg i widzisz tę Jego chwałę i tę godzinę, dla której przyszedł, którą przeżywa, śmierć z miłości do mnie. Dobrze, mów, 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 bo widzę, że już nie dasz rady.
Wiesz co, u mnie... Nie, no daję, daję, tylko wiesz co, u mnie rodzi się od razu takie pytanie też, nie? Ja to jestem chyba takim człowiekiem od pytań i stawiania sobie pytań, ale też lubię poszukać jakichś takich konkretnych odpowiedzi na te pytania. Co jest ciekawego? Co jest takiego pięknego? Co jest takiego niezwykłego w ukrzyżowaniu? Nie? No bo dla mnie to jest to, co Jezus daje w swojej odpowiedzi, to, co im odpowiada, to oni chcą Ciebie zobaczyć, a Jezus no, zaczyna im mówić dokładnie o tym, co mówisz, nie? O swojej śmierci, o swoim ukrzyżowaniu. Zaczyna mówić o tym ziarnie, które musi wpaść w ziemię, nie? Które musi obumrzeć. I tak po ludzku przecież dla nas, no to ukrzyżowanie, no to przecież to jest jakaś taka totalna masakra. Nie? No co my możemy z takiego punktu ludzkiego, no co takiego atrakcyjnego jest?
Tak, ale wiesz co, jeżeli patrzysz na to, patrzysz na ukrzyżowanie w oderwaniu od siebie, jako na fakt, to tak, to jest bez sensu. Ale jeżeli między tobą a krzyżem jest relacja, jest więź i ona się staje coraz silniejsza, coraz żywsza, to to jest coś niesamowitego, bo ty w końcu nie musisz się przejmować sobą. W końcu nie musisz już patrzeć się na siebie, gapić na siebie, na swoje traumy, na swoje niepowodzenia. Krzyż mówi ci, że możesz być słaby, bo w tych słabościach właśnie tam jesteś najbardziej kochany. I to jest cudowne doświadczenie takiego uwolnienia z kieratu, który sami sobie narzucamy. Ja się uwalniam od siebie, a sam dla siebie jestem najgorszym oprawcą.
To jest dla mnie piękno krzyża. Nie krzyż sam w sobie, to co chcieli Grecy osiągnąć, że oni chcieli sobie popatrzeć. No, takie patrzenie nie ma sensu, to jest widowisko, które faktycznie jest masakryczne. Natomiast piękno krzyża Chrystusowego polega na tym, że ja przez ten krzyż jestem czytany. Ten krzyż jest ze względu na mnie. Ten krzyż mówi mi, że jestem umiłowany w mojej największej nędzy. Że tak naprawdę nie muszę się wielce zmieniać. Mam pozwolić, żeby ta miłość mi przeniknęła i to będzie mnie przemieniało.
Z czego został Jezus obnażony i obdarty na krzyżu? Ze wszystkiego.
Ze wszystkiego.
Ale jednego nie dał sobie odebrać. Czego? Swojej miłości. Do końca. Do końca. I być może to jest to, nie? O czym mówisz, nie? Że my jesteśmy tacy właśnie, że mamy te swoje traumy, że mamy te swoje jakieś takie doświadczenia, że mamy jakieś takie potrzaskania. No właśnie, ale no i co w tym pięknego? Nie, nie, nie. To ten spektakl, który się rozegrał, o którym Jezus mówi, On go czuje, nie? I to czuć w tej Ewangelii, że już za chwilę się zacznie dziać. I pewno my w tej drodze takiej wielkopostnej jesteśmy już, nie? Tuż, tuż przed. To już za chwilę, jeszcze tydzień i się wszystko zacznie dziać. Nie? No właśnie, mogą ci zabrać wszystko. Tak jak zabrali Jezusowi, mogą go odrzeć ze wszystkiego. Jednego z całą pewnością nie potrafią mu zabrać. To tej jego miłości, nie? Ale ta miłość, żeby faktycznie była widoczna, ona potrzebuje konkretnego gestu, potrzebuje konkretnej sytuacji i to się będzie działo, nie? Już za chwilę. Nie? Ten gest wydania siebie, ten gest przyjęcia tego krzyża, ten gest umierania z miłości. Później zmartwychwstawanie oczywiście.
No, przepiękny jest też to ten lęk, o którym Chrystus mówi. Dusza moja doznała lęku. No, opisuje Ogrójec, bo święty Jan nie mówi o Ogrójcu, tak jak mówią to pozostali ewangeliści, ale no właśnie Jan, <laughs> to jest specyfika tej Ewangelii piękna, że on nie opowiada faktów, wydarzeń, tylko je interpretuje. Tak mówi o Eucharystii, tak mówi o Ogrójcu. Chrystus ma ten lęk. To jest dla mnie też coś niesamowitego, że my sobie tak często bardzo upraszczamy miłość, tak ją trochę koloryzujemy, zamykamy w jakichś wierszykach, w piosenkach, w uczuciach, szukamy jakiejś, nie wiadomo, jakiejś wzniosłości. Natomiast Chrystus, żeby ukochać człowieka, żeby ukochać mnie, On wszedł w ten lęk, w ten dramat, w ten krzyk, ja tego nie chcę, to mnie przerasta, to jest za dużo. I pocił się krwią i pękło mu serce.
To znaczy kochać. Ja jestem kochany w taki sposób. Chrystus jest tym ziarnem, które umarło. W związku z tym mogło dać życie. A ja się często czuję takim ziarnem, które tak ciągle się chroni, ciągle jest takie skupione w sobie, takie zamknięte, takie stwardniałe, takie martwe.
To jest takie niesamowite i to jest pewien paradoks. Nie? Nie chodzi o to, żebyśmy te ziarno trzymali dla siebie. Nie? Chodzi o to, żeby było siane i ziarno twojego życia również ma być siane. Nie? Dopiero wtedy, kiedy potrafi się wydać, dopiero wtedy, kiedy potrafi się dać. I to pewno w różnych aspektach naszego życia. Nie? W różny sposób się dajemy drugiemu człowiekowi. To, co mówi Jezus, nie? O tej służbie, nie? Że właśnie ten, który potrafi służyć, nie? Ten idzie jego drogą. Ja tak sobie pomyślałem w tej chwili, wiesz co, że ujrzeć Jezusa, tak jakie było te pragnienie tych Greków i czy ono jest naszym pragnieniem. Ujrzeć Jezusa to jest pójść dokładnie tą samą drogą. To być takim ziarnem, które się wydaje, to być takim ziarnem, które umiera z miłości i wtedy przynosi życie.
Dokładnie. Doświadczenie Chrystusa dokładnie tak nas prowadzi. Uczy nas takiego stylu życia. To jest dokładnie to. Słynne zdanie świętego Jana od Krzyża, wyśpiewane przez Lux Torpedę, wydaje mi się.
No, całkiem możliwe.
Jeśli umrzesz, zanim umrzesz, to nie umrzesz, kiedy umrzesz.
<laughs> Dokładnie.
No dobrze. No to co?
Tyle na dzisiaj.
Tyle aż... No to tylko ziarenko.
Ziarenko. Ale niech umiera i niech przynosi życie.
Oj, niech umiera, niech umiera w nas, niech nas czyta, przerabia, przemeblowuje, przeprojektowuje, przebudowuje. Wszyscy tego potrzebujemy. No dobrze, to co? Dzięki.
Dzięki również. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Idź na pustynię swego serca, gdzie ścieżki zatarł twój grzech. Poszukaj wszystkie dobrze znane ci miejsca, w których nie bywa nikt. A On wskaże ci szlak do tych ran, których nawet nie uleczył czas.
A ty pozwól mu trwać, niech uleczy i działa. Więc wołaj tak. Jesteś moim światłem, jesteś mą nadzieją, jesteś wszystkim tym, czego brakuje mi. Jesteś mym pragnieniem, jesteś moją siłą. Duchu Święty, wołam Cię, przyjdź. Duchu Święty, wołam Cię, przyjdź. Przyjdź.